No właśnie dziękujemy, właśnie odwiązałem i sam raz przymierzyłem. To takie ogółem, jak mam takie z materiału, to ogółem takie ogółem buty letnie. No to ogółem bardzo dziękujemy za tą ogółem paczkę. To chociaż po prostu deszcz padał, ale ogółem ja otwierałem to ostrożnie otwierałem i okno jest otwarte i po prostu zobaczyłem, a to po prostu zapach nie było gówna. To chwała Bogu, jak ktoś mówi. No i dla Leszka coś się da.
Ale on to ma chyba rozmiar 45 albo 6 mówił.
No to ten duży.
Chyba, że pokażę. Nie. Raczej, no może przymierzyć, ale raczej małe. Zobaczymy.
To za dużo, bo schowam.
Mhm. Te to na ciebie będą chyba. Musisz pomierzyć.
Popakuję. To ogółem. A to ja nie wiem.
Dla żony jakiejś.
Co?
Trzeba żonę znaleźć, to będzie torebka.
<laughs> Schowam właśnie buty. To duże takie. No to bardziej na zimę.
Mhm.
No a to dobre do pracy.
Tak.
O!
Te może będą, no.
To mogło być dobre.
Jeszcze
O! No tak włożę. Ryż. No dziękujemy. Ale tutaj kapeć. No i o czekolada z orzechami. No to na razie połowę tak. No to będzie do wyrzucenia.
To też do wyrzucenia. I to też.
Właśnie. No sobie takie rzeczy wysyłacie.
To też.
Tu nie ma żadnej kobiety.
Nowa torebka.
No to i ogólnie dziękuję. O, to, co będzie potrzeba, to ogółem się zostawi, a co nie będzie potrzebne, to ogółem to odda się do Czerwonego Krzyża. A tutaj nie macie chyba, nie?
Jest.
A to właśnie.
No.
To będą mieli ludzie. No, ogólnie bardzo dziękujemy za tą paczkę i pozdrawiamy Was.